W dzisiejszym odcinku I T Morning trzydzieści cech dobrego menadżera, jak nie zamęczyć zespołu żargonem i co się dzieje. Zaczynamy. Kubek już jest pusty. Nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo poprzednia próba się nie udała i w jej trakcie próby wypiliśmy całą resztę herbaty. A więc, dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, w odcinku dwieście czterdziestym czwartym przed moim urlopem powiedziałem, żebyście śledzili stan kubka, bo są to odcinki, będą nagrywane przez święta, e, tfu, tego przez święta, na mój urlop. Mimo że ten odcinek jest pierwszym po moim urlopie, to nagrałem go jeszcze przed, z prostego powodu. Chciałem mieć pewność, że nieważne co się wydarzy, jestem zabezpieczony przynajmniej na ten jeden dzień po urlopie. Więc wypiliśmy cały kubek, ale człowiek zabezpieczony ma dzbanek. Ciekawe jak to słychać, jak nalewam właśnie tak przy mikrofonie. Podejrzewam, że może brzmieć, jakbym oddawał mocz, ale w sumie przy tym kolorze, tak to wie. Dobra, to był bardzo niesmaczny dowcip, jak widać już mi zaczyna odbijać, więc zaczynamy. Pierwszym artykułem jest no lista. Wyrodek lubi listę, więc daliśmy tutaj listę w końcu, bo chyba już długi czas nie było żadnej fajnej listy. Jest to taka lista trzydziestu trzech dobrego menadżera technicznego. Nie jest to odkrywcza lista. Ja nawet niespecjalnie chciałbym przechodzić przez nią krok po kroku, bo wiele rzeczy jest bardzo oczywistych. Wiele rzeczy jest takich, których em, no ciężko mi po prostu coś więcej powiedzieć, bo są bardzo standardowe i jak nawet mam jakieś zastrzeżenia, to autorka je dość dobrze odpowiada nam te pytania. Em, dla kogo jest ta lista przydatna? Osobiście nie widzę wartości tej listy dla liderów, dla menadżerów. Dla was te rzeczy tutaj są, dla nas te rzeczy są tutaj zbyt ogólne. Są lepsze materiały na ten temat i o tych lepszych materiałach mówiliśmy. Ale jeśli macie swojego lidera i menadżera, to myślę, że może warto byłoby siąść z tą listą i się faktycznie przyjrzeć, ile z tych rzeczy on spełnia. Czy jesteście w stanie na większość tych, czy część tych pytań odpowiedzieć, że faktycznie tak jest? Pytań. No, czy możecie powiedzieć, że ma te cechy? Bo jeśli na przykład dużo tych cech nie ma, to może warto z nim porozmawiać, że no, są rzeczy, na których musi popracować, dać mu szczery feedback na ten temat. A jeśli nie możecie tego feedbacku dać, bo się boicie, może to jest ten moment, że trzeba szukać w ramach organizacji lepszego lidera lub tego lidera na zewnątrz.
No, więc lecimy dalej. Żargon, czyli różnego typu skróty, pojęcia typowe dla firmy są bardzo częste w I T. Ja sam jestem przesiąknięty żargonem. Jak mnie nieraz złapaliście, używam terminów, których nie do końca wyjaśniam. Mam też tendencję do używania zwrotów angielskich, jak na przykład kinks czy pivot, bez ich wyjaśnienia. Staram się z tym walczyć, ale no jest to trudne. I jest tutaj bardzo ciekawy artykuł właśnie z Harvard Business Review poświęcony żargonowi. I zaczyna się zwłaszcza... O, zgubiłem myszkę. Przepraszam, nie mogę przejechać po artykule, bo nie widzę myszki. E, zaczyna się od właśnie ciekawego pytania. Czy twoje biuro ma problem z właśnie żargonem? Artykuł jest, nie wiem, jakby to powiedzieć, trudny do prze- przeczytania dla mnie, bo mimo że jest fajnie jakoś podzielony, mam wrażenie, że potrzebuję za dużo czasu, żeby faktycznie się rozkręcić, że um, poświęcam o wiele więcej czasu, żeby ustawić, jaki jest faktyczny problem, niż jest to istotnie potrzebne. Wiadomo, trzeba, żebyśmy wszyscy byli na tych samym punkcie, żebyśmy rozumieli, o czym faktycznie jest artykuł. Ja sam mam duże problemy w faktycznie moich artykułach technicznych, że robię zbyt długi wstęp, ale wydaje mi się, że tutaj trochę przesadzili. W samym artykule zaczynają od tego także, że próbują mówić o tym, jak identyfikować te problemy, jak identyfikować ten żargon i jak z nim walczyć. Nie jestem do końca super przekonany do ich podejścia, zwłaszcza jak jesteście gdzieś na dole piramidy, ale mimo wszystko warto się temu przyjrzeć. Na zakończenie event, który ma miejsce dzisiaj. Design Thinking Meet Tech. Przyznam się, mam déjà vu. Wydaje mi się, że już o tym evencie mówiłem i że on się dzisiaj odbędzie, ale powtórzenie też czasem jest warte. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że ze mną byliście. Wróciłem po urlopie, więc jeśli pojawiły się komentarze przez cały mój urlop, to na pewno już na nie odpowiedziałem, więc spokojnie komentujcie nowe swoje przemyślenia, dyskutujmy. Ym, tak jak mówiłem, ja planuję, jak przebijemy pięćset subskrypcji, zrobić konkurs i z kubkami do, do wygrania. Wpierw trzeba te kubki zaprojektować, ale da radę. Do usłyszenia. Dziękuję za bycie ze mną.